Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język Hiszpański przed wyjazdem na wakacje. Dzisiaj ciąg dalszy wywiadu z Aleksandrą Lipczak. Zapraszam. Cześć, mam na imię Paulina, pomagam innym komunikować się w języku hiszpańskim. Robię to sto procent online, robię to po to, abyś to Ty mógł wyjechać na swoje wymarzone wakacje lub po prostu kiedyś przeprowadzić się do Hiszpanii. Stworzyłam swoją autorską metodę H O P, hiszpańskie obyczaje, proces, według której uczę języka hiszpańskiego. Dzisiaj zapraszam Cię na odcinek obyczajowy, związany właśnie z tym, czym jest Hiszpania, ale nie tylko pod kątem językowym. Oczywiście nie da się tego rozdzielić, bo nie da się oddzielić języka, zwyczajów i tego, jak się Hiszpanie zachowują, ale dzisiaj stricte odcinek obyczajowy. Zapomniałam w zeszłym tygodniu wspomnieć, że początek wywiadu miał miejsce już jakiś czas temu. Zapraszam Cię do odcinka dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa, gdzie możesz usłyszeć początek wywiadu z Alejandrą. A o czym dzisiaj? Dzisiaj zahaczyłyśmy z Alejandrą o temat, który myślę, że jest też bardzo, bardzo ważny i nie wiem, czy w ogóle zdajesz sobie sprawę z tego. Czy Hiszpanie to po prostu Hiszpanie? Czy to kraj katolicki? Czy w Hiszpanach płynie arabska krew? Czy powinniśmy zapomnieć o tym, że kiedyś Hiszpanie byli Arabami, dzisiaj już nie są? Czy to tak działa? Czy jesteśmy w stanie nagle zmienić swoje zachowania, zmienić swoją religię i zmienić swoje zwyczaje i stać się po prostu kimś innym? Myślę, że patrząc na to, co dzieje się za wschodnią granicą naszego kraju, każdy z nas chyba zdaje sobie sprawę z tego, że mimo to, że dzieje się to, co się dzieje, nagle ktoś, kto jest z Ukrainy, nie stanie się kimś innym, tylko dlatego, że ktoś inny tego chce. Myślę, że wiesz, o czym mówię. Nie będę używać tutaj nazw, bo wiem, że może to później zostać wychwycone i różne rzeczy się dzieją z różnymi, czy to podcastami, czy YouTubami. Zaczynamy ciąg dalszy wywiadu z Aleksandrą, która właśnie dzisiaj opowiada o tym, że chyba tak nie do końca jest, że ta Hiszpania to jest Hiszpania taką, którą my sobie wyobrażamy. Zapraszam.
No właśnie, powiedz mi, Laila jest jeszcze przede mną, przyznaję się. Lailę mam już na swoim stoliku nocnym, ale specjalnie zostawiam ją, zostawiam ją po wywiadzie z tobą. Jak byś przekazała nam Lailę, ale na podstawie tego, co zadziwia cię w Hiszpanach i jakie to ma wytłumaczenie właśnie w tych korzeniach?
Mhm.
Bo ja no, domyślam się, ale mogę się tutaj zupełnie pomylić też w tym, co ja wiem. No ale właśnie jak to jest z tą Hiszpanią arabską i jaki to ma wydźwięk dzisiaj, w dzisiejszych czasach?
Mhm.
Bo jeśli ktoś nie czytał historii, jeśli ktoś nie zna hiszp- hiszpańskiej historii, no to nie wie, że jednak jakby nie było, Hiszpanie mają korzenie arabskie.
Mhm. No właśnie, no bo, no bo dzisiaj tak jakby, no jednak no zwyciężyła ta wersja tej Hiszpanii katolickiej, tej wizji tej Hiszpanii katolickiej, tego imperium z szesnastego wieku, Kolumb, podbój Ameryki.
Tak, tak. Ale tak naprawdę, no to troszkę jest <laughs> nie do końca.
E, no tak, a się okazuje, tak, to jest dużo bardziej skomplikowane, um, o czym świadczą chociażby geny. Ja mam fatalną niestety y, pamięć do liczb, może powinna była to sprawdzić przed naszą rozmową, natomiast są takie, były takie badania, z których wynikało, badania właśnie genetyczne, z których wynikało, że Kilkanaście procent Hiszpanów, Hiszpanek ma, w ich żyłach płynie cały czas arabsko-żydowska krew. To jest, i to nie chodzi właśnie o, o jakby efekt jakichś napływów e, ludności z ostatnich dekad, tylko właśnie o jakieś już bardziej zaszło, zaszłości z przeszłości. Dlatego, że no, Al-Andalus, czyli to arabsko, arabsko-islamskie panowanie na Półwyspie Iberyjskim, to jest osiemset lat, bo to jest y, przybycie pierwszych, czy podbój y, muzułmański tak zwany, chociaż tam historycznie mają pełnej zgody, jak to nazywać, to jest ósmy wiek.
Ale no i tak, no jest to kilkaset dobrych lat, tak?
Tak, a właśnie, a ostatnie królestwo Granady zostało podbite przez królów katolickich Izabelę i Ferdynanda pod koniec piętnastego wieku, więc to jest naprawdę kawał czasu. No i to widać, no i to widać, właśnie o to chodzi, że jakby punktem wyjścia do tej książki było to, co widać na południu Hiszpanii. Znaczy najbardziej widać w architekturze, że jakby tam cały czas architektura związana powiedzmy z północną Afryką czy Bliskim Wschodem, islamem jest niesamowicie widoczna.
Tak.
Już nie mówię o tam na przykład istniejącym do dziś meczecie, katedrze w Kordobie, ale nawet fakt, że tamtejsze kościoły często mają właśnie, często wyglądają jak meczety, dlatego że ich wieże jakoś przypominają często minarety. Mają taki kształt, bardzo niewielki budynek i tak, i bardzo wysoka wieża, jak minaret.
Charakterystyczny.
I to nie jest jakby przypadek, też tego nie wiedziałam, jakby większość kościołów tych średniowiecznych w Andaluzji albo została zbudowana na gruzach wyburzonych wcześniej meczetów, albo po prostu są przebudowane meczety. Jakby te wcześniejsze minarety rzeczywiście zostały przebudowane na wieże. Więc jakby to, to wszystko jest widoczne, a wpływ tej północnoafrykańskiej czy bliskowschodniej kultury, tych ludzi, którzy tam mieszkali przez tyle lat, jest na przykład widoczny w języku też, bo aż osiem procent hiszpańskich słów ma właśnie pochodzenie arabskie.
To są.
I to można, tak, można poznać po tym, że dużo słów się zaczyna na A.
Dokładnie. Tak, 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 tak.
<laughs> Albo na al.
Przepraszam, że ci też przerwę, ale a propos tego arabskiego, czytałam kiedyś takie porównanie, z historii polskiej nie jestem, nigdy nie byłam dobra, <laughs> ale my jako Polacy jesteśmy dłużej narodem polskim, nie, bo byliśmy pod zaborami, ale kiedy nie byliśmy pod zaborami, to jakby jesteśmy dłużej Polakami na polskiej ziemi niż Hiszpanie na hiszpańskiej ziemi.
Tak? Mhm.
Więc jakby ta nasza tożsamość polska jest starsza, ma więcej lat niż Hiszpanie z Hiszpanami, więc my musimy też to wziąć pod uwagę, że Hiszpanie byli dłużej jakby pod zaborami, ciężko to nazwać, ale byli po prostu Al-Andalus, byli tą Arab- Arabią, tak bym mogła to nazwać, byli Arabami, a nie Hiszpanami.
Mhm, mhm. Aha. Aha. Aha, aha. Aha.
A my będąc Polakami jesteśmy dłużej Polakami, Polakami na polskich ziemiach, tak?
Aha.
Nawet biorąc pod uwagę to, że byliśmy pod zaborami, jakby więcej lat jesteśmy Polakami niż Hiszpanie Hiszpanami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to jest też, myślę, ważną kwestią, bo my zawsze mówimy, a Hiszpanie to są Hiszpanie, no ale Hiszpanie mają swoje korzenie gdzieś.
Mhm. Tak, ale tych korzeni mnóstwo, jest mnóstwo tak naprawdę.
Arabskie.
Właściwie trzeba by się zastanowić, no co mamy na myśli, kiedy mówimy Hiszpanii, no bo wiadomo, wyobrażamy sobie tych białych Hiszpanów, Hiszpanki, katolików jakby z Raczej nawet nie, nie z wyznania aktywnie, tylko jakby przez, przez tradycję.
Tak.
Natomiast no, tam się przytaczało jakieś samo usytuowanie Hiszpanii, tak na skraju, Cieśnina Gibraltarska, północ, bliskość północnej Afryki, Bliskiego Wschodu właśnie, więc jakby siłą rzeczy po prostu były cały czas jakieś migracje i różne tam grupy zostawiały swój ślad, tak Grecy, Rzymianie, Fenicjanie, Arabowie, Żydzi, Bizancjum, więc jakby to wszystko, to wszystko gdzieś tam jest.
Wymiany.
Romowie oczywiście, no ale ten wpływ kultury arabskiej, islamskiej, jakkolwiek ją nazwać, jest właśnie przez samą, przez sam fakt tego historycznego długiego trwania bardzo, bardzo wyraźnie odciśnięty. I jakby kim są Hiszpanie, bo to jest też taka ciekawa rzecz, że przecież tam jakby nie można postawić takiego ostrego rozgraniczenia w tym tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy, kiedy upadło to ostatnie muzułmańskie królestwo, że nagle po prostu um, coś się skończyło, zaczęło się coś zupełnie nowego.
I jest Hiszpania.
Bo jednak tak, ludzie byli jednak, miesz-, mieszkańcy Granady czy mieszkańcy um, południa Hiszpanii, to byli jakby wciąż ci sami ludzie.
<laughs> Dokładnie. I jest Hiszpania.
Oczywiście było wtedy jakieś osadnictwo z północy, um, coś tam różni rycerze, książęta i tak dalej sprowadzali się na te ziemie odbite muzułmanom, też w celach jakby zarobkowych, ale też żeby krzewić niby tę chrześcijańską cywilizację, ale jakby gro ludności pozostało to samo.
Dokładnie.
Więc jakby na przykład teraz jest często tak, że ludzie z Granady, gdzie na przykład miałam okazję spędzić trochę czasu przy, przy okazji pisania tej książki, jest takie święto bardzo kontrowersyjne w Granadzie, La Toma de Granada, czyli rocznica odbicia Granady właśnie przez chrześcijan muzułmanom.
I jak to wygląda?
No to jest takie mało sympatyczne święto, dlatego że ogólnie jest bardzo upolitycznione, zawłaszczone z jednej strony przez skrajną prawicę. To są jakby takie święto, taka okazja do y, świętowania y, ulubiona przez na przykład zwolenników Franco, jeszcze, jeszcze tacy są. Teraz tam dużo też sympatyków y, tej nowej skrajnie prawicowej partii Vox y, przychodzi, żeby właśnie świętować, upamiętniać ten moment założycielski katolickiej Hiszpanii. A z drugiej strony te wygnania tych muzułmanów, tego króla Boabdila z Granady, a z drugiej strony jest ta grupa jakby na drugim biegunie, która też przychodzi tak na, pod, pod ratusz, pod urząd miasta tego dnia, drugiego stycznia, żeby krzyczeć tam, precz z faszystami i wynocha i w ogóle nie ma czego świętować, że to był, że to w ogóle był początek, początek zła.
Na drugim biegunie. Hmm.
Tak naprawdę ta Hiszpania wtedy w tym momencie jakby wy-, zanegowała to swoje wielokulturowe dziedzictwo, wygnała najpierw Żydów, później sto lat z kawałkiem później potomków muzułmanów i że w ogóle podbój Ameryki, ludobójstwo, że to w ogóle jakby nie ma tutaj zgody co do tego, że to jest coś wartego świętowania. Ale jest też taki argument pośrodku, który mi się wydaje taki bardzo przekonujący, że właśnie ci ludzie, którzy mówią, że jakby nie można mówić o jakimś wygnaniu muzułmanów, pokonaniu jakichś jakiejś cywilizacji y, islamskiej w Granadzie, to jakby to byli nasi przodkowie, to byli mieszkańcy Granady, którzy po prostu tam mieszkali z dziada pradziada, wyznawali islam albo judaizm, byli też wśród nich chrześcijanie.
Dokładnie.
Później zostali zmuszeni do przyjęcia chrześcijaństwa, przymusowo ochrzczeni, no i zostali tam, ale jakby lud-, potem część z nich została wygnana oczywiście, są też jakby kontrowersje, jakby wątpliwości do tego, ilu z nich zostało jakoś tam na tych ziemiach, wróciło po kryjomu. W każdym razie na pewno, na pewno ci, którzy mówią, że to byli ich przodkowie, ci Granadyjczycy sprzed wieków, e, mieszkańcy tego samego miasta, mają rację, że tak naprawdę to jakby populacja była ta sama, zmieniały się układy, zmieniały się religie, ale jakby mieszkańcy pozostawali w swoich domach cały czas.
I pozostali w swoich korzeniach.
No i to jest właśnie ta ciągłość historyczna. Tak, tak, tak. No i właśnie to jest właśnie, to jest też bardzo ciekawe, tak jak, jak to funkcjonuje, jak pamięć o tym wszystkim funkcjonuje.
To jest dokładnie.
Właściwie w dzisiejszej takiej islamofobicznej Europie, w islamofobicznej Polsce, myślę, że to jest bardzo ciekawa, taka, taka zupełnie inna, ożywcza historia, ożywczy sposób myślenia o, o korzeniach Europy i o tym, jak się właśnie te różne nurty, krew, geny, nurty, religie, sposoby wierzeń przeplatały i przeplatają do dzisiaj tak naprawdę.
Przeplatały. Dokładnie. Ja myślę, że trochę tak jakbyśmy porównały to, wiesz, no nie wiem, do dzisiejszych czasów nawet, tak? Ktoś najeżdża na Polskę i nagle ci mówi, hop, dzisiaj jesteś tak, a jutro masz być tak.
Mhm.
Tak się po prostu nie da. Wiadomo, że jesteśmy ludźmi, więc mimo to, że stało się, co się stało w tamtych czasach, te osoby na pewno żyły dalej w swoich zwyczajach, w swoich obyczajach, w swoich jakichś religijnych świętach, przekazywały to dalej i zanim to się wszystko gdzieś tam, nie wiem jak to nazwać, bo nie można tego nazwać przekształciło, ale, ale myślę, że nadal to wszystko gdzieś tam no, jest w Hiszpanach, bo no, no nie da się jakby zapomnieć o ośmiuset latach tego, co kto mieszkał tam, tak?
Aha. Tak.
Że to w dzisiejszych czasach jeszcze nadal funkcjonuje, tak? Powiedz mi, czy ty widzisz właśnie tą, w dzisiejszych czasach, w dwudziestym pierwszym wieku, ty widzisz tą arabską Hiszpanię, w jaki sposób ty ją widzisz?
Znaczy właśnie bardzo, bardzo ciekawe było odkryć, na ilu to polach funkcjonuje, no bo to jest język, architektura, kultura, że flamenco, ale to nawet jak się na tym, nawet jak się o tym nie poczyta, to słychać, że we flamenco też jakieś takie orientalne nuty pobrzmiewają, że tam też są te wpływy, ale na przykład kuchnia, pozwolę sobie może po prostu, żeby, żeby nie cytować tego z pamięci, kuchnia, czyli te wszystkie smaki hiszpańskie, które tak lubimy i które kojarzymy właśnie z Półwyspem Iberyjskim,
No właśnie, kuchnia hiszpańska. Zostawiam Was z tym tematem do przyszłego tygodnia, dlatego że to jest akurat coś, co ja uwielbiam w Hiszpanii. Uwielbiam kuchnię, uwielbiam gotować, uwielbiam jeść, ale to już pozostawmy może. No więc właśnie, skąd kuchnia hiszpańska? Czy to jest rzeczywiście kuchnia hiszpańska i stricte pochodząca z Hiszpanii i kraje arabskie nie mają z tym nic wspólnego? Zapraszam Cię już za tydzień. Dzisiaj kończymy sobie właśnie w taki trochę sposób, jak telenowele się kończą w najważniejszym momencie, dlatego zapraszam Cię za tydzień. Zapraszam Cię również na mój newsletter, ponieważ tam informuję na bieżąco o tym, co się dzieje. Jeśli chcesz się zapisać oczywiście na mój newsletter, to zapraszam Cię na w w w kropka paulina piecyk kropka com. Zjedź troszeczkę niżej, po prostu kursorem i tam masz sekcję do zapisania się do newslettera. Es todo por hoy. Muchísimas gracias. Hasta luego.